Na początku w ogóle wcale się nie lubiliśmy, <laughs> więc to nie zaczyna się zbyt dobrze, ale skończyło się dobrze.
No to prawda. <laughs>
<laughs> Od jednej wycieczki szkolnej tak się wszystko zmieniło. I co? I zaczęło się wspólne spacery. Ksiądz był taki cudowny. To i tak jakoś tak, nie wiem, głos mi się załamał w pewnym momencie. I znowu mi się <laughs> załamał.
Włosi, kiedy chcą powiedzieć prawdziwą miłość, wyznać, wcale właśnie nie mówią ti amor, kocham cię, tylko ti voglio bene, chcę dla ciebie dobra. Człowiek jest tym bardziej szczęśliwy, ile więcej czyni dobra dla tej drugiej strony. Mąż dla żony, żona dla męża.
No i tak się to skończyło przed ołtarzem. <laughs>
Ja, Mateusz, biorę Ciebie, Sylwio, za żonę
I ślubuję ci miłość, wierność
i uczciwość małżeńską
oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Jak to bywa w amerykańskich filmach, pan młody może pocałować pannę młodą.
Zaręczyliśmy się tutaj z tyłu, <laughs> na tym klifie właśnie za nami.
W sumie to było spontaniczne, bo ciebie nie było w domu.
I ja mówię, że nigdy nie byłam na tym klifie tam.
No.
I mówię, że no to chodź zobaczymy.
<laughs> Mogę? A ślicznie. <laughs>